Puls biznesu do słuchania.
Dzień dobry, nazywam się Bartek Mayer i zapraszam Państwa na Puls Biznesu do słuchania. Dzisiaj jest 17 dzień września, jedna z najtragiczniejszych dat w historii Polski. No i tak samo jak 1 września jednoznacznie kojarząca się nam z wojną. W ostatnich tygodniach wyjątkowo często mówimy o wojnach, działaniach zbrojnych czy różnego rodzaju aktywności wojskowej. Kilka tygodni temu zakończyła się trwająca 20 lat zbrojna interwencja Amerykanów w Afganistanie. A kilka dni temu w Rosji i na Białorusi rozpoczęły się manewry wojskowe Zapad, czyli największa tego typu operacja w Europie od czasu rozpadu Związku Radzieckiego. Nieprzypadkowo więc zajmiemy się dzisiaj właśnie wojną, a dokładniej jej ekonomicznymi aspektami. Zgodnie zresztą z maksymą Cycerona, który powiedział, że nerwem wojny jest pieniądz. Zapraszam więc serdecznie na podcast pod frapującym tytułem Ile kosztuje wojna?